Cześć kochani, wesołych świąt, to już dziś. No chciałam Wam życzyć przede wszystkim dużo zdrówka, dużo szczęścia i dużo miłości, bo to jest najważniejsze. A wiem, że resztę to sami zrobicie. No i co, no my w tym roku organizujemy Wigilię właśnie dla mojej rodzinki, więc niedługo przyjeżdżają goście, a wieczorem jedziemy do rodziny Tomka na drugą Wigilię, więc myślę, że w tej teraz przerwie świątecznej trochę mniej mnie tutaj będzie. No myślę, że część z Was też pewnie mniej będzie siedziała na social mediach, no bo jednak warto jest spędzić ten okres właśnie ze swoją rodziną, wyprzytulać wszystkich, wycałować, wygadać się. No i przede wszystkim też z dziadkami, jeśli macie dziadków, to właśnie spędzić z nimi dużo czasu. No i co? Wszystkiego dobrego, buziaczki.
Oh Christmas tree, oh Christmas tree, how lovely are your branches. And all together. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, how lovely are your branches. In summer sun, in winter snow, the dress of green you always wear.
Oh Christmas tree, oh Christmas tree,
how lovely are.
Gwiazdki śniegowe. Nie, czekajcie, coś jest nie tak.
Co się rozstroiło się?
A, źle stało.
A.
Jeszcze raz. Gwiazdki śniegowe.
Brawo. Ślicznie. Ale najbardziej to było ciebie słychać. Najbardziej to było ciebie słychać. Chodź tutaj.
Bo ja go tarmusiłem.
Chodź tutaj. Chodź tutaj. Chodź tutaj. Chodź tutaj. Chodź tutaj. Boże, jak on idzie. O Boże, jaki szczęśliwy.